Aby wyświetlić lub ukryć ikony systemowe na pulpicie systemu Windows 10, wykonaj następujące czynności. Naciśnij na ikonę Start. Otwórz Ustawienia. Wybierz kategorię Personalizacja. Wybierz pozycję Kompozycje. W module Powiązane ustawienia naciśnij na odnośnik Ustawienia ikon pulpitu. W module Ikony pulpitu naciśnij na okienko obok nazwy ikony, którą chcesz wyświetlić lub ukryć na pulpicie. Po dokonaniu wyboru naciśnij na opcję Zastosuj, aby zobaczyć zmiany. Gotowe. Od teraz wybrane ikony będą wyświetlane lub ukryte. To już wszystko. Do zobaczenia wkrótce.